Witam wszystkich w dziewiątym dniu mojego planu treningowego i dzisiaj wykonamy trening długich podań, zejdziemy troszeczkę z obciążeń, bo mam za sobą bardzo mocne trzy dni. Wykonamy rozgrzewkę life kinetik przed całym tym treningiem głównym. Jakieś tam ćwiczenia ballmastery plus piłeczka tenisowa, oczywiście będziecie widzieć tylko krótkie wstawki, bo ile można tego oglądać. Do tego różne właśnie ćwiczenia z piłeczką tenisową, tak żeby pobudzić oczy oraz nasz umysł. No i później przejdziemy do treningu głównego, na, w treningu głównego, w którym skupimy się na długich podaniach. Trening cały będzie trwał około godziny piętnaście, godziny trzydzieści. Będzie to krótki trening, ale myślę, że wartościowy dla Was. Także ja już się zbieram i widzimy się na boisku.
When I let you go, ooh, it just pulled you closer. Ooh, I can't understand where it came from, but you got it, my got it. It began in the land of the sandstorm. I fought it, though I wanted everything to do with what you give to me. Loosening my grip has pulled you into me. When I let you go, it just pulled you closer. It's a long departure. It's a long departure. Before I see you again, before it all makes sense, but I can't hold you back. And I still don't understand where it came from, but you're back in with a passion. I'm awake with a flame in a hailstorm. I'm back in, I gotta have it. Everything to do with what you give to me. Loosening my grip has pulled you into me. When I let you go, it just pulled you closer. It's a long
Jeżeli nie ma z Wami partnera na treningu, to oczywiście te wszystkie ćwiczenia na czterech znacznikach możecie wykonywać sami, bez progresji.
Żółty, żółty, niebieski, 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 żółty, niebieski, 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 żółty, żółty, niebieski, niebieski, żółty, żółty, niebieski, niebieski, żółty, niebieski, żółty. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięć, dwa, sto cztery, sto sześć, sto osiem, sto dziesięć, sto dwanaście, sto czternaście, sto szesnaście, sto osiemnaście, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści, sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści cztery, sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści osiem, sto czterdzieści cztery, sto sześćdziesiąt osiem, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt osiem, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt osiem, dwieście.
Dobrze. Ta ilość powtórzeń tak naprawdę jest umowna, wykonajcie tyle powtórzeń, dopóki poczujecie właśnie fajnie piłkę na stopie i będziecie widzieli, że te krosy już fajnie zmierzają w środek bramki, to wtedy przejdźcie do ćwiczeń głównych.
Tylko.
Making noise, Henderson, the announcer. Stay round bars, all I'm missing is a bouncer. Ain't fucking with my camp, my position is a counselor. They say that life a bitch, but don't you dare denounce her. Yeah. Sharp like a motherfucking dagger, and I walk through like fuck your swagger. Just gotta say, wasn't always this way, but you know sometimes we all fall. Niagara's really if you're gonna get up, Viagra. Y'all don't get the picture. Maybe I should tag ya. Maybe I should make that shit a little more clearer, cause it's time for reflection. I don't need a mirror, but I knew that my drive, it would take me far. Now my rate of interest going up, A P R, yeah. You're blowing hot air like a dryer. I'ma set it off, then set it on fire, bitch. We can let it, so they can put it. We can let it, they can put it. Uh, we can let it, they can put it. Yo, and we gonna let it. I keep moving, you're about to stall it. Been through more bars than an alcoholic. Hope your blood picking up, cause I'm about to call it. I got the game in my back pocket like a wallet. All it takes is a really big break, and I guess it is the parent I'm about to raise the stakes. Used to Medusa, I ain't fucking with you snakes. I fight for my career, but I'll never hit the brakes. I'm the answer, if you wanna ask me. I'm a smart guy, but you never gon' pass me. Been spitting real since Drake was on the grassy. Ain't that shit about a bitch, Lassie. Knew that my drive, it would take me far. Now my rate of interest going up, A P R, yeah. You're blowing hot air like a dryer. I'ma set it off, then set it on fire, bitch.
W ostatnim ćwiczeniu po podaniu do partnera, kiedy on nam oddaje, mówi nam plecy, to przyjmujemy w jego kierunku i wrzucamy piłkę w brameczkę. Chociaż w sumie nie kierujcie się tą brameczką, bo tak naprawdę czasami nawet wrzutka, która nie lądowała w bramce, była fajna i zmierzała fajnie właśnie w ten punkt, który byśmy chcieli dośrodkować.
Plecy. Plecy.
Gdy podaje nam partner czas, to po prostu przyjmujemy piłkę kierunkowo do, od razu do strzału. No i oddajemy strzał. Jeżeli nie macie partnera, to po prostu bierzecie piłkę, na początku wrzucacie, później wykonujecie V-taps i oddajecie strzał.
Czas. Plecy. Plecy. Czas. Plecy. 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 Czas. Plecy. Czas. Czas.
Czas. Plecy. Czas. Plecy.
Bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten film Wam się sp- spodobał. I robiłem ten trening tak naprawdę pierwszy raz, w ogóle pierwszy raz robiłem trening długich podań, ponieważ nie wiem, nigdy jakoś nie myślałem w ogóle nad takim treningiem. Może czasami jakieś tam wstawki, ale takiego typowego treningu pod długie podania nigdy nie robiłem. A jest on bardzo, długie podania są bardzo ważne na mojej pozycji. Wiadomo, każdy by chciał grać jak Barcelonka, ale czasami trzeba zagrać crossa jak Xabi Alonso i właśnie fajnie sobie taki trening długich podań wprowadzić. Podsumowując cały trening, jestem bardzo zadowolony. Miał to być mega lightowy trening, choć to jedno ćwiczenie z tymi crossami po driblingu oraz takim kółeczku na pachołku było y, bardzo intensywne i było czuć, że naprawdę to ćwiczenie, y, to ćwiczenie trzeba po prostu wyjść ze strefy komfortu w tym ćwiczeniu. No i naprawdę bardzo, bardzo fajny trening, mega mi się spodobał i na pewno jeszcze nie raz go powtórzę. I było pytanie odnośnie moich posiłków, żebym więcej pokazywał. Yy, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o mój posiłek, to rano zawsze jem praktycznie to samo, czyli są to jajka plus dwa tosty żytnie. Jeżeli mam trening intensywniejszy, to jem więcej węglowodanów z rana, czyli albo sobie dorzucam owsiankę, albo dorzucam więcej właśnie tostów żytnich, czyli około cztery, około czterech sobie wtedy jem. Albo możecie sobie dodatkowo fajnie sobie naładować jeszcze energię właśnie z węglowodanów przed takim intensywniejszym treningiem, w którym będziecie pracować w, na interwałach, czyli na tym wysiłku beztlenowym, ponieważ właśnie wtedy energię czerpiemy z węglowodanów, czyli z glukozy, która się odkłada w naszym ciele po zjedzeniu węglowodanów. A jeżeli jest lightowy trening, który nie wymaga aż takiego mocnego wyjścia ze strefy komfortu, to takie śniadanie białkowo-tłuszczowe, właśnie jajka czy mięsko na dwie godziny przed treningiem idealnie się sprawdzi właśnie przed y, tym treningiem, który będziecie robić. Jeżeli chodzi o mój posiłek potreningowy, no to macie w bodajże w drugim odcinku moje naleśniki białkowe, które teraz mega mi posmakowały, ponieważ wróciłem do nich po jakimś czasie. I właśnie teraz już chyba przez cztery czy pięć dni jadłem pod rząd to samo. Jeszcze mi się nie znudziło, dodaję sobie zawsze albo jakiś inny dżem, albo robię sobie pastę sezamową z tahini i naprawdę bardzo mi to smakuje i polecam każdemu zajrzeć sobie do tego odcinka i spróbować takich naleśników białkowych. Idealnie uzupełnią energię po treningu i stracone białko. Także ja polecam naprawdę smakowo. Moje kubki smakowe zadowala, jeżeli ktoś jest większym koneserem, to oczywiście będzie miał możliwość sobie dodania jeszcze jakichś specjalnych rzeczy. Ja bazuję na tym, co mam i naprawdę bardzo mi to smakuje. A późniejsze, później jeszcze mój trzeci posiłek to jest zazwyczaj jakaś sałatka z Yy, Z tostami też żytnimi, jeżeli nie jem, jeżeli jem więcej tostów żytnich na, yy, na śniadanie, to wtedy do tej, do tej sałatki dodaję tylko dwa tosty żytnie, jeżeli nie, to czasami trzy. Yy, Czasami też staram się dodać jakieś węglowodany do tej sałatki, czyli albo gotuję sobie makaron, albo gotuję sobie ryż, kaszę i dodaję. I mój ostatni posiłek to jest również węglowodanowo-tłuszczowy, ale o tym powiem Wam więcej w piątkowym, w piątek nagram odcinek i postaram się więcej powiedzieć właśnie o mojej kolacji, która będzie idealna właśnie przed snem. Także dzisiaj już nie będę naprawdę zdradzał szczegółów, tylko powiem Wam wszystko dokładnie co i jak właśnie jak będę nagrywał w piątek. I jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się już dziesiątego dnia, a jutro lecę do Wrocławia i wykonamy prawdopodobnie trening wytrzymałościowo-siłowy. Jeżeli trener Rafał się zgodzi, jeszcze z nim nie konsultowałem tego, ale myślę, że damy radę. Także jeżeli film Wam się spodobał, to jeszcze łapeczka w górę, subskrypcja i widzimy się już dziesiątego dnia. Jeszcze raz, trzymajcie
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.